Witam Was w kolejnym szocie. Tutaj mamy jakiś napój z Biedry. Yy, testujemy. Podobno ma zabawkę w środku. Tu jest skład. Nie wiem, po co go pokazuję. Musicie chwilę poczekać, ja sobie tylko usunę etykietę. Dobra, musi być ok. No, to się odkręca, czy co się z tym robi? Nie wiem, czekajcie. O! Otworzyłam. To jest puszka dla dziecka. Oni są normalni. A to jest ogólnie dla dziecka. Skam miało być takie coś na tym pudełeczku, a jest po prostu zwykłe pudełko z czymś. Skam. No ale dobra, patrzymy chyba, jaka jest zabawka, co? Sorki, że ja tutaj wam wszystko jedną ręką nagrywam i że się trzęsie. Puzzle. Puzzle. Okej. Nie było nic lepszego. A, bo w tej serii są same puzzle. Dobra, ułożę je i to zwrócę. Albo dobra, otwórzmy razem po prostu te puzzle. Mój tata by mi dać jedzonko. Dobra, ja składam i do was wrócę. Tak się prezentują Hot Wheelsowe puzzle. Ja w ogóle wzięłam dla chłopaków, mimo że jestem dziewczyną, nie? Dobra, otwieramy to cudeńko i zaraz... Nie wiem, czy dam radę to tak otworzyć. Dobra, zaraz wracam. Dobra, otworzyłam to. I w ogóle przed chwilą, jak układałam puzzle, to kolec od tego oto kaktusa wbił mi się w palec, więc było lekkie utrudnienie. Ale go wyciągnęłam tą plastikową pensetą, którą miałam akurat włożoną w pokoju. Ciekawe skąd. Dobra, testuję. Nie jest takie złe, ocena.